Cześć kochani, witam na kanale Scrap and Decu Crafts już po świątecznie. A na moim biurku coś tak dużego, co w zasadzie nie mieści się w kadrze. Jest to lampionik. Lampionik, który powstał na bazie z Ikei. Te lampioniki w Ikei są w całkiem przyjaznej cenie, bo on mimo swoich dużych rozmiarów kosztował, słuchajcie, 20 zł, niecałe 19, chyba 99, więc całkiem fajna cena. I ja przyznam szczerze, że tych lampioników w okresie zimowym zrobiłam dość sporo. On jest tutaj, słuchajcie, u góry z takim ala kominkiem. Potem macie dół. Są drzwiczki otwierane. Teraz tutaj jest przewrócony mój tea light, bo mam odpalony. Akurat mam takiego plastikowego tea lighta. Tea lighty możecie kupić, przynajmniej mogliście kupić w Action, nie wiem czy jeszcze są. Takie z włącznikiem. Ten jest akurat z Temu, ale te w Action są bardzo podobne. I tu jest taki fajny magnesik, także te drzwiczki są zamknięte dość szczelnie. Jeżeli ktoś, nie wiem, chadza gdzieś z lampionami na roraty chociażby, to nie zgubiłby takiego tea lighta. Oczywiście mówię tak przyszłościowo, bo wiadomo, że w tym roku sezon świąteczny już tak za nami. Natomiast lampion ten, zwróćcie uwagę, że zrobiłam celowo taki dość zimowy, mało świąteczny, bo ja lubię takie lampioniki i różne dekoracje wykorzystywać nie tylko na święta. Jeżeli nie zrobicie jakiegoś motywu typowo, nie wiem, sanie Świętego Mikołaja albo prezenty pod choinką, to tak naprawdę możecie z takich dekoracji korzystać sobie swobodnie całą zimę. Czego jeszcze używałam do jego zrobienia? Zaraz Wam pokażę wszystkie preparaty. Na razie pokażę Wam te całkiem urocze ptaki. Te urocze ptaki, które tu widzicie, to jest papier ryżowy z ITD. Taki większy, 14 chyba 8, 14,8 centymetra. I one są w takich arkuszach kwadratowych. Ja oczywiście tutaj sobie oderwałam częściowo. Nie mam chyba już tu pod ręką tego formatu akurat papieru ryżowego, bo dość dużo ich zużyłam. Więc już Wam nie pokażę raczej. A, mam tu, czekajcie. Jeden się ptasio ostał, zaraz Wam pokażę.
Dostałam po prostu gratis i zapomniałam o nim. Zakupiłam je w kilku miejscach. Najpierw kupowałam na warsztaty w Inspirello sklepiku. Tam mają naprawdę dość duży wybór różnych papierów ryżowych, ale potem mi zabrakło i bałam się, że z Inspirello troszeczkę długo może potrwać, zanim dostanę. A jak wiecie, chciałam dokończyć prezenty świąteczne, więc no, <laughs> czas mnie naglił. Więc zamówiłam dodatkowe papiery ryżowe już na Allegro. I tam dostałam właśnie, słuchajcie, w gratisie, nie wiem, kilka arkuszy, co w sumie uratowało mnie, bo zrobiłam o jeden lampion więcej niż planowałam oryginalnie, zatem by mi mojego papieru zamówionego również nie starczyło. Sam projekt jest dosyć prosty. Najpierw ośnieżyłam, a właściwie oszroniłam sobie szybki. Na tym konkretnym lampioniku zrobiłam to za pomocą preparatu takiego z efektem szkła matowego w kolorze białym i to jest Frost Effect Paint, czyli taki szron, taki efekt właściwie mrozu w farbie. Tym pokryłam sobie szybki od strony zewnętrznej. Po wyschnięciu nakleiłam papier ryżowy moim ulubionym świątecznym, że tak powiem, klejem. To jest z Pentartu klej, decoupage Varnish and Glue, czyli z werniksem. I akurat w wersji zimowej często wybieram sobie glitter, czyli on jest taki jakby lekko brokacący. Normalnie takim klejem nie kleję, ale wiadomo, święta, mróz i te sprawy, więc on całkiem fajnie wygląda na tych projektach. Jest taki lekko mieniący. Następnie, jak już to było przyklejone, pokryłam sobie, jak widzicie tutaj, elementy metalowe oraz brzegi pastą śniegową. I to również jest z Pentartu. Czekajcie, szukam, czy mam tu gdzieś. O, mam taki mały. Snow Paste. Ona jest w trzech rozmiarach. Jest ta, to jest 50 chyba. 50 ml, tak. Potem jest w takim rozmiarze jak ten klej, czyli w setkach. I jest jeszcze w 250 takich dużych. Natomiast nie doradzam Wam, jeżeli chcecie sobie kupić jeszcze taką pastę śniegową, zakupowania zbyt wielkiej objętości, dlatego że ona bardzo szybko wysycha i raczej może Wam nie przetrwać taka pasta do przyszłego roku. Więc jeżeli nie planujecie tworzenia wielu projektów, to raczej sięgnijcie po mniejszy pojemnik.
Pasta śniegowa po jakimś czasie zmienia się w taką dość twardą konsystencję i tak jak raczej nie nakładam rękawiczek przy projektach mixmediowych albo dekupażowych, to kiedy akurat nakładam pastę śniegową, to po nie sięgam, więc tutaj też Was ostrzegam, ponieważ za chwilę ona się zmienia w taką już nieprzyjemną bryłę, którą jest ciężko zczyścić nawet ze szklanej maty. Na górze takiego lampioniku mamy taki komin. Również tu wiem, że tak w zbliżeniu dużym. Ośnieżyłam sobie, zobaczcie, rant dachu i tutaj tego kominka. Także ośnieżyłam sobie dolną krawędź. No i tak mi służy mój lampionik. W związku z tym, że konstrukcja jest dość stabilna, jest to metalowy lampion ze szklanymi, tak jak mówiłam, okienkami. Możecie swobodnie sobie tutaj używać również świeczek zwykłych, nie muszą być to elektryczne. Można wstawić sobie większą świecę, można wstawić sobie tea lighta takiego zwykłego, więc ten lampion daje sporo, sporo możliwości. No i tak w zasadzie to wszystko, co chciałam Wam pokazać dzisiaj i powiedzieć. I chciałam Wam zarekomendować ten projekt. Jeżeli jest dla Was za duży, ja już teraz nie mam mniejszej wersji w domu, bo no tak jak Wam mówiłam, sporo tych lampionów zrobiłam i sporo z nich opuściło dom, albo na zamówienie, albo po prostu w prezentach. Już Wam powiem, ile tych lampionów zrobiłam. 12. <laughs> Także 12 lampionów. Musiałam sobie w myślach policzyć. I no każdy był różny. Były z aniołkami, były jakieś tam, wiecie, bardziej właśnie z ptaszkami, widokami zimowymi, więc były naprawdę różne. Używałam też, powiem Wam, różnych efektów szronu przy ich tworzeniu, więc one nie wszystkie były identyczne, ale większość z nich była właśnie tego formatu. Jeden lampionik zrobiłam właśnie mniejszego formatu i on jest dostępny w Ikei za 15 zł, więc jeżeli ten jest dla Was zbyt duży, a zaraz Wam powiem, ile on mierzy centymetrów, to możecie sobie zrobić mniejszą wersję. Ten lampionik, tu licząc od komina, ma niespełna 30 cm, 28,5. Więc 28 cm wysokości to jest dość duży, pokaźny lampion.
Jeżeli miałby znajdować się na zewnątrz, to myślę, że musiałby być bardziej zabezpieczony jeszcze werniksami. Nie wiem też, jak reaguje ten śnieg na zimno, więc tu Wam nie poręczę, czy jest to bezpieczne, żeby go pozostawiać na zewnątrz. W każdym razie do użytku domowego jak najbardziej. No i ja się dzisiaj z Wami już żegnam. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak taki lampionik wykonać, to już będzie mi ciężko Wam to pokazać, ponieważ lampioników już nie posiadam. Wszystkie zużyłam, ale mogę Wam to pokazać na podstawie słoika, gdzie mam szklany też, no wiadomo, szklany słoik, więc to będzie przyjmowało tak samo. Więc jeżeli chcecie, dajcie znać w komentarzu, to możemy sobie zrobić taki wspólny słoikowy lampionik zimowy. Ale to piszcie, czy mam nagrywać tutorial na ten temat, czy jest to dla Was wszystko jasne, proste i nie ma takiej potrzeby. Ja już się z Wami dzisiaj żegnam. To na razie, pa pa.